No to Radku, powiedz mi w takim razie, jak to u ciebie w ogóle wygląda? Jak długo jesteś we Włoszech i dlaczego jesteś tutaj we Włoszech? No to zacznijmy od tego.
No dlaczego jestem tutaj we Włoszech od trzydziestu lat, tak mniej więcej.
<laughs>
No rodzice kiedyś byli, mieszkali w Polsce, mieli dyskotekę, sklep. I po prostu przez pań-, przepiękne państwo polskie nie dali rady się wybić.
Tra seicento metri, svolta leggermente a sinistra e prendi via Piave Nuovo S P quarantasette.
No bo państwo ich zjadło praktycznie. I mieli tam długów, tak jakby tutaj powiedzieć, no nie wiem, pięć tysięcy euro, ale w Polsce to kiedyś były ogromne pieniądze, dziesięć lat potrzeba było, żeby to spłacić. Przyjechali do Italii, w półtora roku spłacili wszystkie długi w Polsce i powiedzieli, dobra dzieciaki, bierzemy was do Włoch, bo no tam wydaje się lepsze życie.
Gdzie jedziemy tak w ogóle? Chyba prosto, czy w lewo? Bo, to, bo my cały czas ca jedziemy prosto, dobra.
Teraz jedziemy cały czas prosto, tam na końcu będzie...
Tak jedziemy prosto, to to spoko. Czyli praktycznie całe swoje życie, całe swoje życie jesteś we Włoszech.
Svolta leggermente a sinistra e prendi via Piave Nuovo S P quarantasette.
<laughs> Dasz radę wyłączyć głos?
Tak. Tutaj na lewo. Na lewo.
Dobra, ale teraz to zrobiłem, elegancko się wpieprzyłem gościowi. No ale dobra. Czyli wiesz, całe swoje życie jesteś we Włoszech, to czemu mówisz tak dobrze po polsku? Bo znam dużo osób, które wiesz, po prostu, e, wiesz, oni już wjadą na dwa lata za granicę i ludzie już zapominają polskiego, to jest w ogóle niesamowite.
No bo ma... No tak, ja no słyszałem o takich przypadkach. Ja miałem szczęście, że mama zawsze zapro- zabraniała nam mówić po włosku w domu. Chociaż sama źle gadała po włosku, to dobrze jej by wpłynęło na język, ale zabraniała nam. Powiedziała, po, w domu się mówi po polsku. Powiedziała też, że byliśmy dużo ma-, bardzo mali, że może i ten język zapomniemy. No i nie poz-, pozwoliła nam zapomnieć, po prostu, że, żeby nam zostało przy korzeniach język, tak. No. Yy, dlaczego wyjechali? No to już powiedziałem, jestem tu od trzydziestu lat, ale bardzo łatwo się zaklimatyzowali tutaj.
A, no, a ty jak się zaklimatyzowałeś? Tutaj dobrze ci się żyje po, tak po prostu? Bo do Polski przyjeżdżasz czas, czas, czasami, co nie?
No tak, teraz już dw-, dwa lata nie przyjeżdżam, ale tak dwa razy w roku byłem zawsze w Polsce.
No to, no to wiesz, jak wygląda, wiesz, życie w Polsce, jak wygląda, wiesz, życie w Italii i nie chciałbyś wrócić, nie wiem, wrócić, no nie chciałbyś zamieszkać w Polsce?
No oczywiście to jest moje marzenie, wiesz, wrócić do Polski i zamieszkać znowu tam, gdzie mam korzenie, no czuję tak jak magnes, coś mnie tam przyciąga, to i sami Polacy są pięknymi ludźmi. No tutaj w Italii ci mogę powiedzieć, że bardzo pięknie o Polakach gadają.
Aha.
Wiesz, naprawdę mają dużo, czują dużą sympatię, bo wiedzą, jakie to są osoby. Ja też bardzo dobrze wiem. Bo Polacy są dobrymi osobami. Jak potrzeba pomocy, to nie mają nic, a ci pomogą.
Mhm.
A tutaj z drugiej strony Włosi są trochę inaczej, bo oni od zawsze mają. Polska, trzeba by powiedzieć, że no przez drugą wojnę światową została tak zgnieciona cała.
I przez te zgniecienie, no powoli, powoli w tych latach pokazała, że się wybiła z tego. I wiesz, i każdy jest gotowy do pomocy, bo wie, co to znaczy być, mieć ciężko czy nic nie mieć na przykład. A w Italii z drugiej strony tak można powiedzieć, że każdy ma. Każdy coś ma od dziadków, od ten i każdy żyje na takim poziomie, nie?
Mhm. Czyli myślisz, że to jest taka, wiesz, yy, na podstawie takiej historycznej, tej, gdzieś tam jest taka jakaś różnica, nie? Bo wydaje mi się, że jednak w Polsce ludzie gdzieś tam uważają, że właśnie to we Włoszech, w Hiszpanii to ludzie tacy, nie wiem, bardziej uśmiechnięci niż w Polsce, nie wiem, też ci, też ci się tak wydaje, że tutaj są ludzie bardziej uśmiechnięci?
Nie. Ja widzę bardziej Polaków uśmiechniętych, e, tak, takich życiowych, e, no życiem się cieszą po prostu z tego, co mają, a tutaj tak każdy ma, nawet będzie miał Ferrari, to będzie taką twarzą jechał, wiesz, nawet ci nie zasalutuje, co, wiesz, ta, taka wyższość pokazują, ale widać.
Ale, ale mówisz o Polakach, którzy przyjeżdżają tu na wakacje, czy mówisz o Polakach, którzy tu, którzy tu mieszkają?
A, przepraszam, nie, teraz tak mówiłem o Włochach tutaj.
Aha, aha.
Ale Polacy, którzy tutaj przyjeżdżają, też przyjeżdżają jako Polacy, a nie jacyś, e, z tego co ja widziałem, bo pracuję przy basenach, pracuję przy hotelach, dużo widzę turystów. I jak Polacy przyjadą, to naprawdę kulturalnie się zachowują. No z tego mało co ja widzę z, tej, z jeziora Garda. Ale bardzo ładnie, dobrze się zachowują. Są mili, otwarci, można z nimi porozmawiać. Te... No, no, po, no, no nie, po Polaków bardzo tutaj dobrze widzę, wiesz, no lepiej na przykład niż Niemców.
A, no, no, mów, no.
Nie mam nic do Niemców, też lubię, ja lubię wszystkich, każde rasy, ka ja jestem człowiekiem, wszyscy jesteśmy ludźmi, dlatego wszystkich kocham. Ale Niemiec już ma taki, on tu przyjedzie, wypije dwa, dwie szklanki wina, łe, łe, łe.
<laughs>
Wiesz, ta, ta, takie są zaczepni, takie co, co to nie oni są.
Mhm. A co powiesz na temat, wiesz, dużo się mówi, że to właśnie, wiesz, Włosi mają takie, taki slow life, taki, wiesz, taki wolny tryb życia, że oni tak trochę nie, nie, nie pędzą tak, jak powiedzmy na, w Polsce, czy właśnie w Niemczech, czy wiesz, w tych krajach.
Tak, no ja...
Skąd to się może brać w ogóle, wiesz, taka opinia i czy tak jest naprawdę?
No tak jest na naprawdę, ale to jest wszystko połączone do tego, że oni zawsze mieli. Po dziadkach, po pradziadkach, nie?
Aha.
Zawsze coś im zostało. Tak można powiedzieć na koncie, domy, ten.
Także, mhm.
Dlatego...
Czyli mówię, że nie muszą chodzić do pracy po pracy, nie? Jak to bardzo często w Polsce wygląda, nie? Że ludzie, wiesz, kończą pracę taką na etat i zaczynają coś kombinować, nie? Tu coś robić, tu coś innego, tu, no.
No dosłownie, te, te, tak jest, wiesz, tutaj ludzie, kto kombinuje, to znaczy, że wiesz, albo mu coś zabrali, albo bank mu zabrał, <laughs> albo wiesz, jakieś kryzysy, no bo Italia jest w tym bardzo znana, nie? Że wiesz, te, państwo ci zrobi taki przekręt, jak się za dużo wybijesz, nie? Że znowu cię sprowadzi do, to, trochę na dół, no to oni robią nawet po trzy prace. Włosi są bardzo pracowici. Włosi są, ja myślę, najoszczędniejsi, naj, najbardziej oszczędza, Oszczę... Osz...
Oszczędzającymi ludźmi, no.
Dosłownie.
E, ale to myślisz, że to się bie- bierze z tego, że są bardziej takimi złotówami, że oszczędzają, bo, bo są sknerami, bo jakby nie lubią wydawać, bo lubią jakby tak magazynować te pieniądze, czy oszczędzają, bo, bo lubią inwestować, czy gdzieś pod takim bardziej biznesowym kątem. A my jedziemy prosto.
Rozumiem. Ja myślę, że i z tej, i z tej strony, wiesz?
No.
Bo Włosi patrzą zawsze na biznes. Oni nie patrzą na przykład za, na zarobek tygodniowy albo miesięczny. Im to nie wchodzi w rachubę. Oni patrzą na zarobek roczny, rozumiesz?
Taki długodystansowy, no.
Że długodystansowy, żeby mieć te piętnaście dwadzieścia tysięcy co roku, nie? A oni żyją i tak ze swoich pieniążków, których mają, życiem bardzo takim slow, takim łatwym, nie? Wydają na przykład codziennie im ich śniad... o, ten dzień to tak wygląda, wiesz, z rana bułeczka, na obiad makaron, wieczorem kawałek mięsa z sałatą, nie? No jakby to razem wszystko wziął, to są bardzo małe pieniądze, nie? I to jest, są życie włoskie. Ale w sobotę i w niedzielę Włoch lubi, wiesz, wyjąć Mercedesa z garażu, na przykład, który ma schowany przez cały tydzień, nie?
Tak, bo normalnie jeździ Cinquecento <laughs> albo Pandą, co nie?
Jeździ pandą, no albo pan, nie? Ale w sobotę, w niedzielę, wiesz, wyjedzie, okular, zegar, jakiś rolek, koszula, nie?
Koszula, no.
I wiesz, no i też taki, co to nie on, ale tylko w ten wieczór jest. A na drugi dzień, w poniedziałek, jak idzie do pracy, to widzisz prostego człowieka, idzie do pracy, ten, cześć, cześć. Ale są, są bardzo, bardzo dobrzy ludzie Włosi, no z, te, z tego, co ja poznałem na swojej skórze. Jak była mi potrzebna pomoc tutaj, zawsze każdy mi wyłożył rękę, każdy pomógł, tak samo jak, jak i Polacy, ja jestem Polakiem, też każdemu pomogę, każdemu pomogłem, wiesz.
Mhm.
Na, jesteśmy na takiej samej y, wadze, można powiedzieć, tylko że z jednej strony my zostaliśmy zgniecieni przez imadło w drugiej wojnie światowej.
No tak, to to hi historia, nie? To nam historia trochę zabrała, że tak powiem.
Historia, tak. No ale no to wszystko tylko przez tą historię taką zabraną, bo jak nie, to tak się dużo nie różnimy sobą.
A czy jakbyś miał teraz jakby z tą twoją, twoją własną aktualnie świadomością, wiesz, tego co się dzieje na świecie i tak dalej, w Polsce, we Włoszech, w Europie i tak dalej, e, czy, czy przyjechałbyś do Włoch żyć?
Nie.
Czemu?
Yy, bo bym został w Polsce, wiem, że bym miał większe możliwości w moim kraju. Yy,
Ale czemu? Ze względu na to, nie wiem, że, że język znasz lepiej, no nie no, po włosku gadasz no, lepiej niż po polsku. <laughs> No nie no, no bardzo dobrze mówisz po tym, w tym i w tym i w języku, nie? Więc...
ale myślę, że teraz, tego co tutaj wiem, bym umiał też trochę przekazać z tej wiedzy, co tutaj się nauczyłem, tego ich, ich stylu, tego ich, tej, tej takiej miłej akceptacji dla, dla ludzi, dla turystów, nie, jak, jak ich przywitać w tym w kraju, żeby zwiedzili go. Myślę, że bym miał jakieś tam plusy, nie, żeby to zacząć tak trochę inaczej może niż to w Polsce robią. Bo to jest znane z tego, że wiesz, jak ktoś gdzieś się indziej nauczy, w innym kraju, to później jak pojedzie do drugiego kraju, to widzi co innego i może, wiesz, to, to co się z tamtego nauczył, tutaj przekazać i może, wiesz,
No.
No wybuchnąć to może być to dobre, a no może i też splajtować to wszystko, nie? Ale bym, jakbym miał decydować teraz, gdzie zacząć coś, to bym pojechał do Polski.
Okej. A tak już na koniec, tak naprawdę, żeby cię nie męczyć, e, jakby wiesz, powiedzmy, że mam tutaj wśród widzów ludzi, którzy chcieliby wyjechać za granicę, chcieliby zamieszkać we Włoszech. To jakieś rady dla tych ludzi? Czy w ogóle, czy jesteś za tym, żeby ludzie przyjeżdżali właśnie z Polski, wiesz, migrowali tutaj e, żyć? Jeżeli, jeżeli tak, to, to powiedz jakieś, nie wiem, wskazówki, jak tutaj przyjechać, jakieś takie tipy, co byś mógł takim ludziom poradzić przede wszystkim.
No to ja, ja bym im radził, żeby zostali w Polsce, bo naprawdę ja, kto jest w miejscu, gdzie mieszka, nie widzi swoich potencjałów, jakie ma. A w Polska można powiedzieć, że jest tak jeszcze goła, o, cała do otwarcia siebie.
Aha.
I w Polsce można bardzo dużo zrobić. A tutaj jak ktoś przyjedzie, to tutaj już jest wszystko. Od, e, od, od sklepików do, do jakichś tam, no jest, no ciężko jest nawet otworzyć coś, bo gdzie się nie popatrzysz, to jest, jest przesyt do wszystkiego, wiesz, trzeba do trawników, do basenów, do sklepów, do, do wszystkiego jest przesyt, wiesz, nie wiadomo w czym by się wybić.
Jest przesyt, tak? Mhm.
No jedynie można się wybić, iść pracować pod kogoś, nie? Ale no tak pracować pod kogoś to zawsze jesteś pod kimś. A, my, a myślę, że przyjechać do innego kraju, żeby pracować pod kimś i mieć tą swoją stałą stawkę, to jest taki jeden tryb życia, tak uspokoić swoją głowę, nie mieć problemów.
No tak.
Ale myślę, że w Polsce w tym momencie, jak ktoś nie musi używać tam głowy czy coś, jedziemy, oj, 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 tam o, tam o, tam o, tam o.
My jedziemy w prawo czy w lewo teraz? Tylko mi powiedz, Radziu. Bo tak ci przerwę, przepraszam. Okej.
Chociaż trochę jest spóźniony ten telefon.
<laughs> Spoko.
<laughs>
No.
No nic, no w Polsce jest jeszcze wszystko tak do zrobienia, to w tym sensie turyzmu, ten, ta, nie globalizacji, bo globalizacja to, to już jest, ale ta, no, no w sensie serwisów.
No jest dużo możliwości, wiesz, rzeczy, których jeszcze nie ma, tak? Ale bardziej mi chodzi, wiesz, o to, co... Wiesz, powiedzmy, że ktoś tu chce tutaj przyjechać, to nie wiem, tak, takie tipy a propos Włochów, a propos zachowań, wiesz, czy się, nie wiem, obrażać na Włocha, który ci, nie wiem, nie, nie odpowie cześć, nie poda ręki, czy nie wiem, wiesz, takie, takie kulturowe, wiesz, takie e, kulturowe rzeczy.
Znaczy,
Tak, jak się nastawić na Włochów? O, jak się nastawić na nich?
nastawić się, że to są bardzo dobrzy ludzie, nie być nachalnym, nie być takim, e, e, jak to się mówi, bez, bezleś, e,
No. Bezmyślnym?
nie bezmyślnym, e, wiesz, trzeba podejść do nich e, dobrocią, tak można powiedzieć, wiesz, mówić, e, Poprosić, podziękować, ten i Włosi się otwierają.
Mhm. Ale powiem ci, że to, to działa chyba na każdego, po prostu bądź, wiesz, miły i uprzejmy, wiesz, wiesz, te słowa dziękuję, przepraszam, proszę, wiesz, to są słowa, które otwierają człowieka i można, wiesz, za- zacząć fajne relacje, fajne konwersacje, wiesz, po prostu samym cześć, dzie- dziękuję, przepraszam, proszę i tak dalej, nie? To, to jest fajne. Czyli mówię, no, no mów dalej, no.
Tak, i, i Włochów tak łatwo jest otworzyć tym, ale mają swoją barierę, że wiesz, dalej nie wejdziesz do nich, dalej nie przejdziesz.
Mhm.
Rozumiesz, tak się zablo... W tym wszystkim będzie blokada, wiesz, po, postawię ci szklankę wody, ten, co ci potrzeba, nie? Ale na przykład nie zaproszą cię do domu, a Polak cię weźmie do domu, chodź na kawę, coś ten.
No, no tak, tak. Polskie, na przykład polskie wsie i tak dalej, bo tacy ludzie, no kurczę, to jest właśnie wspaniałe, że ludzie bardzo lubią zapraszać, właśnie chodź na kawę, tu wpadnij, w ogóle mi się zdarzało, że, że mnie zapraszali do domu na noc i tak dalej, wiesz, że bo autostopa łapałem, to mówisz, a będziesz spał w krzakach, to chodź do mnie, się przekimasz, nie?
No,
To jest fajne, a nie wiem, są, em, na co trzeba, nie wiem, uważać, żeby, nie wiem, nie, nie urazić Włocha.
no na przykład, wiesz, nie... Włochów zrazisz na przykład żebraniem, Włoch, ta, ta, takim, wiesz, nachalnym, żeby...
Aha. Czekaj, w prawo, w prawo jedziemy, dobra.
Tak, jedziemy w prawo. Ym... Tak naprawdę to nie ma dużo rzeczy, żeby zrazić Włochów. Wiesz, ale nie pytaj się ich o pieniądze, nie pytaj się ten, jak się zapytasz o pracę, nie, nie proś ich, tylko się zapytaj raz, po dwóch dniach drugi raz.
Aha.
To wiesz, le, on przez te dwa dni se pomyśli, ten i nam ci odpowie. A jak nachalność taka Włochów, oni ci od razu ucinają, wiesz, proszę cię, daj mi pracę, to on już, on, on ci nie da tej pracy, wiesz, nawet widzi, jesteś biedny, ten, no takie coś mają, wiesz, że nie, nie pójdą na dobroć, nie pójdą na łatwość.
Mhm. Okej.
No tak mogę ci to, Kubuś, wytłumaczyć w, ty, w tym sensie.
Okej, w porządku. No, powiem ci, że na pewno się to, to przyda. Masz jeszcze coś takiego do powiedzenia do, do naszych widzów? Bo już kończymy nasz wspaniały wywiad. Myślę, że chyba zapytałem o wszystko, co chciałem.
No nic, ja, ja, ja bym was zaprosił tutaj do całych Włoch, bo są piękne do zwiedzenia, nie do pracy. W tym sensie, no jak, jak jest, jak jest ciężko w Polsce, no to można jechać tutaj do pracy, ten, ale Włochy są piękne do zwiedzenia na tydzień, dwa, później wrócić se do Polski i w Polsce, ja myślę, zrobić to, co trzeba zrobić w życiu, to zrobić to w Polsce. Ale no, jest od gór do morza, do, do atrakcji, do, do wszystkiego, no Włochy są pełne. I tam, gdzie pojedziecie, tam, gdzie jest mało turystów, no to ceny są połowo tańsze, nie? Pójdziecie tam, gdzie jest dużo turystów, no to wiadomo, że ceny są wy, wygórowane wszystko, tak.
Wygórowane, tak. Ale tak jak wszędzie, nie nawet w Polsce, wiesz, nad morzem teraz w sezonie to masz wszystko, wiesz, drożyzna, także, także wydaje mi się, że to nie ma reguły, po prostu wszędzie, gdzie są turyści, tam ludzie chcą zarobić na turystach, na tym to polega.
Dosłownie. Ale wiesz, w Italii turyści są, myślą, że są w ładnych miejscach tylko turyści. Nie. W Italii jest dużo pięknych miejsc, których turyści Na, nawet nie wiedzą o nich albo po prostu nie dbają o to, tylko jadą do tych czterech miejsc, wiesz, które znane są w Italii, Sardynia, Rzym, nie wiem, mo- może nawet jezioro Garda, tam gdzie ja żyję.
Aha. No, no tak, a tak naprawdę Włochy mają mega, mega dużo do zaoferowania, prawda?
Wiesz,
Więcej niż Rzym, Piza e, i tam kawałek morza, prawda?
dosłownie, dosłownie, jest bardzo dużo rzeczy do zwiedzenia, bo to zostało po, po okresie rzymskim, tym jest bardzo dużo takich starych e, zamków do zwiedzenia, no, no jest, jest gdzie i po pierwsze z naszej strony tam, ale Włochy są pełne gór, nie?
Mhm.
No to wspinaczki, nie wspinaczki, jakieś e, dróżki.
No tak, a propos właśnie fit on trip, aktywnego spędzania czasu, to...
Tak, jak ktoś lubi rowerkiem albo downhill, no to tutaj można powiedzieć, że na każdej górze jest zjeżdżalnia na, na, na rower, na downhill, na... No, przepiękne rzeczy można zrobić, fajnie się bawić.
No tak. Także co, zapraszamy serdecznie Was do Włoch. Wpadajcie, wakacje dwa tysiące dwudziestego na pewno są e, otwarte dla Polaków we Włoszech. Tak jak widzieliście, no restrykcje żadne nie, nie wchodzą tutaj w grę, możecie być, czuć się wolni i tak naprawdę swobodni. Czasami tylko w sklepach proszą o, o maseczki. Chociaż dzisiaj też była śmieszna sytuacja z tym, że e, była plaża, widzieliście plażę, jak wyglądała, i był e, taki mikrofon, taki wielki, gdzie wołali właśnie czasami, że uwaga, uwaga, tam trzeba zachować dystans metra i tak dalej i trzymać się, trzymać się zasad a propos koronawirusa, to było w ogóle niesamowite. Totalnie nikt sobie z tego nic nie robił i ludzie po prostu sobie gdzieś tam funkcjonowali. No, także tym miłym akcentem kończymy. Mam nadzieję, że wam się podobało, że polubiliście Radka. Eee, I co? I widzimy się w kolejnych odcinkach, w kolejnych miejscach. Eee, nie zapomnijcie dać subskrypcję, nie zapomnijcie followować na Instagramie. Zresztą wiecie, co robić. Także dzięki wielkie i do zobaczenia! <laughs>
Hej, pa wszystkim!